Supa Strikas są w tarapatach!
O! Chyba jednak trochę przesadzasz, Brenda. W końcu mają ścianę.
Wszystko zależy od jego wślizgu. Jeden błąd i będzie karny.
Wspaniały odbiór piłki. Ściana to najczyściej grający obrońca w lidze.
Rządzisz, ściana!
Tak.
A gdzie jest Shaker?
Myślałem, że znajdzie się w wyjściowej jedenastce.
Klaus, rozgrzewka. Sokole Oko, Chris, znajdźcie Shakera.
Ale jaką mamy taktykę?
Ach, biegniesz prosto na ścianę.
O, racja.
Myślałam, że technikali wystawią chociaż jednego klasowego napastnika przeciwko ścianie.
Co?
Wow, to niepodobne do ściany.
Tak! <laughs> To znaczy, jak tak można? Czyżbyś zapomniał o zasadzie fair play?
Szokujące zachowanie ściany!
Gol! To było do przewidzenia. Technikali prowadzą 1-0.
Wszystko przez wyjątkowo mizerną postawę ściany. Kto by się spodziewał?
Nie zdjęli go z boiska? Twoja praca jeszcze się nie skończyła, John J. Johnson Jr.
Ściana! Udało się! Chyba.
Za chwilę rozpocznie się druga połowa, a Supa Strikas muszą odrobić straty.
Trener powinien zacząć od wymienienia ściany. To przez niego drużyna przegrywa. O, ściana chyba chce na dobre skończyć z Johnem J. Johnsonem Jr.
Dostanie to, na co zasługuje. Czerwoną kartkę!
To mi się podoba. Wrócił dawny ściana.
Płynnie, czysto i z jakim skutkiem?
A! Nie, nie, nie!
Wow, co za zwrot akcji!
Cokolwiek spowodowało problemy ściany w pierwszej połowie, jest już tylko wspomnieniem.
Brawo, stary!
Ściana, jesteś wielki!
A gdzie się podział twój przerażający bliźniak?
Super Strikers! Super Strikers!